Szachy. Przesunął wieżę tak, że zagroził mojemu gońcowi. Nie przychodził mi do głowy żaden sposób, żeby ochronić figurę. Gdyby ją zbił, jego pion mógłby się ruszyć na E sześć i zaszachować mojego króla. Ojciec Arturo uśmiechnął się z zadowoleniem. Ja zbiłem mu zaledwie dwa piony i skoczka. On pozbawił mnie obu skoczków, jednej wieży, czterech pionów i gońca. Rozkładał mnie na łopatki. Umberto poprosił, żebym poszedł z nim do sklepu papierniczego. W drodze powrotnej zaproponował, żebyśmy wstąpili do kościoła. Zaprowadził mnie do przybudówki w głębi podwórza, w której mieszkali ojciec Arturo, drugi ksiądz i dwie usługujące im zakonnice. Plebania składała się z trzech malutkich, ascetycznych pokoików. Do tego nieduże pomieszczenie z telewizorem, stołem i aneksem kuchennym, a to wszystko upchnięte na trzydziestu metrach kwadratowych. Czekaliśmy na ojca Artura piętnaście minut. Modli się, niedługo skończy, oświadczyła zakonnica, która nam otworzyła. Kiedy się wreszcie zjawił, powitał nas serdecznie. Dużo o tobie słyszałem, powiedział i ścisnął mnie za ramię. Wyobrażałem sobie ponurego, surowego mężczyznę, ale ksiądz okazał się dobrodusznym żartownisiem. Mimo to dziwnie rozmawiało mi się z człowiekiem, który przez cały czas miał na nosie ciemne okulary. Umberto odnosił się do niego z niemal służalczym szacunkiem i łapczywie spijał każde słowo z jego ust. Ojciec Arturo zaproponował, żebyśmy usiedli razem z nim na jednej z wytartych sof w saloniku. Poczęstował nas też café de olla, świeżo zaparzoną przez zakonnicę. To będzie najlepsza kawa, jaką w życiu piłeś, zapowiedział. Skosztowałem. Rzeczywiście kawa była przepyszna, z nutką cynamonu i idealną ilością cukru trzcinowego. Spojrzałem na szachownicę leżącą na stole. Grasz w szachy? Zapytał mnie. Skinąłem głową. Nauczyłem się grać jako ośmiolatek. Studiowałem ruchy bierek w Encyklopedii Britannica. Ojciec podszlifował moje umiejętności i zaczęliśmy rozgrywać partię. W wieku dziewięciu lat zdołałem go pokonać. Z początku myślałem, że pozwolił mi wygrać, ale nie. Naprawdę ze mną przegrał. Jakie jest twoje ulubione otwarcie? Dopytywał ojciec Arturo. Nie wiedziałem, o co mu chodzi. Nie znałem żadnego oprócz Mataszewskiego. Nie mam ulubionego, odparłem. Ja lubię partię hiszpańską, oznajmił. Wskazał na szachownicę. Chcesz zagrać? Pierwszą partię otworzył skoczkiem królowej.
Przyzwyczaiłem się do gry z ojcem i Carlosem, którzy zawsze zaczynali pionem króla. Nie wiedziałem, jak odpowiedzieć na taką zagrywkę, więc w kilku ruchach opanował środek szachownicy i dał mi mata. W drugiej partii, wykrwawiony, pozbawiony skoczków w wieży gońca, postanowiłem się poddać. Ojciec Arturo ewidentnie poświęcał sporo czasu na studiowanie otwarć, obron, ataków. Wiesz, kto to był Capablanca? Zapytał, ustawiając od nowa bierki na szachownicy. Tak, odpowiedziałem, kubański szachista, mistrz świata. A wiesz, jak przegrał mecz o mistrzostwo? Pokręciłem głową. <clears throat> José Raúl Capablanca był geniuszem, być może najlepszym szachistą wszechczasów, niezwykle utalentowanym, ale prowadził bardzo burzliwe życie. Lubił się napić, zabawić. Przyszło mu bronić tytułu mistrzowskiego przed metodycznym i zdyscyplinowanym przeciwnikiem, Aleksandrem Alechinem. Podczas gdy Rosjanin zgłębiał wszystkie słabości rywala, Capablanca zajmował się sypianiem z kobietami, z których wiele podsyłał mu podobno sam Alechin. Nikt się nie spodziewał porażki Capablanki, ale po blisko czterdziestu partiach został pokonany. Niewyspany, niezdolny do skupienia uwagi, nie wytrzymał ani fizycznie, ani psychicznie. Alechin odmówił mu meczu rewanżowego i przez wiele lat cieszył się tytułem mistrza świata. Ta historia całkiem mnie zainteresowała, ale nie domyślałem się, dokąd zmierza. Oto lekcja na przyszłość, Juanie Guillermo, oznajmił ojciec Arturo z naciskiem wymawiając moje imię. Musisz się zdecydować, po której jesteś stronie. Po stronie zwycięzców czy po stronie przegranych. Przyłącz się do stronnictwa tych od Alechina, nie do tych od Capablanki. Rozumiesz? Uśmiechnął się z satysfakcją i poklepał mnie po nodze. Dobrze, że postanowiłeś stanąć po naszej stronie, bo odniesiemy triumf. Ale musisz być nam wierny, zbliżył twarz do mojej twarzy. Z ust cuchnęło mu jak z rury kanalizacyjnej. To nie przypadek, że właśnie matka Umberta uratowała ci życie. Pojmujesz, jak olbrzymią tajemnicą jest Bóg? Wstał i poprawił sutannę. Jeśli pozwolisz, mamy parę spraw do omówienia z Umbertem. Weszli do pokoju księdza i zamknęli drzwi. Zakonnica przyniosła mi następną filiżankę café de olla. Tym razem kawa nie smakowała już tak wybornie. Być może dlatego, że ciągle czułem na podniebieniu cuchnący oddech ojca Artura. Do dziś robi mi się niedobrze na jego wspomnienie.
Czekałem na Umberta prawie godzinę. Po wyjściu z pokoju uśmiechnął się do mnie. Przypadłeś ojcu Arturowi do gustu, oznajmił. W drodze powrotnej prawie nie rozmawialiśmy. Zostawiając mnie pod domem, Umberto spojrzał mi w oczy. W niedzielę o dziesiątej wieczorem, powiedział. Wierzymy w ciebie. W wieku pięćdziesięciu trzech lat José Raúl Capablanca stracił przytomność w wyniku wylewu krwi do mózgu w chwili, gdy przyszedł do restauracji i prosił o pomoc w zdjęciu płaszcza. Zmarł kilka godzin później w szpitalu. Do dziś cieszy się podziwem i szacunkiem jako wybitny szachista o rzadko spotykanym talencie. W wieku pięćdziesięciu trzech lat Aleksander Alechin został znaleziony martwy na krześle przy swoim własnym stole. Zmarł podczas samotnego posiłku. Lekarze stwierdzili atak serca. Ktoś z przeprowadzających autopsję podał informację, że szachista zadławił się kawałkiem mięsa. Zwolennicy teorii spiskowych twierdzą, że został otruty. Niektórzy utrzymują, że Alechin był antysemitą i zwolennikiem nazistów. W kręgach szachowych potępiano go jako tchórza, który odmawiał Capablance szansy odzyskania tytułu mistrzowskiego. Od kiedy Rosjanin pozbawił Kubańczyka możliwości rewanżu, zmieniono zasady rozgrywek szachowych. Teraz aktualny mistrz ma obowiązek rozegrać mecz rewanżowy z mistrzem zdetronizowanym. Jeśli tego nie zrobi, automatycznie zrzeka się tytułu. Jestem i na zawsze pozostanę po stronie Capablanki. Obudziłem się na dywanie w salonie. Kieł leżał parę metrów ode mnie. Gdy tylko się poruszyłem, ostry ból przeszył mi nogę. Kieł uniósł głowę i wlepił we mnie ślepia. <clears throat> Przepraszam. Jedyne powitanie, jakie przyszło mi do głowy, brzmiało: dzień dobry, skurwielu. W nocy zszedłem na parter, żeby mu się postawić. Zażarta walka trwała ponad godzinę. Porządnie go sprałem krzesłem, a on parę razy się na mnie rzucił. Znowu rozwalił mi nogę i to tak mocno, że już nie mogłem stanąć. Nawet leżąc, zdołałem mu jednak zadać jeszcze dwa ciosy krzesłem i zmusić do wycofania. Odczołgałem się w tył. Przez chwilę się sobie przyglądaliśmy, aż w końcu zasnąłem wyczerpany. Kieł wstał. Z kagańca kapała krew. On też musi być obolały po naszej wieczornej rundzie. Wyprostowałem się. Kieł warknął. Złapałem krzesło i zrobiłem gest, jakbym chciał rozwalić mu je na głowie. To wystarczyło, żeby go uspokoić.
Poszedłem do lodówki i wyjąłem resztki kurczaka z rożna, którego kaczor przyniósł mi trzy dni wcześniej. Oderwałem udko, podgrzałem je trochę w piekarniku i usiadłem naprzeciwko kła. Kiedy poczuł zapach mięsa, od razu się podniósł, naprężył mięśnie. Głód musiał go już bardzo męczyć. Wbił wzrok w jedzenie, a potem nagle na mnie skoczył z takim impetem, że pociągnął za sobą stół. Prawie mnie dosięgnął. Zacząłem się cofać. Szedł w moją stronę, ciągnąc za sobą stół. Ani na chwilę nie odwróciłem się do niego plecami. Kiedy wystarczająco się zbliżył, kopnąłem go w pysk. Zatrzymał się. Zastygliśmy tak oko w oko, obserwując się wzajemnie. Podniosłem nóżkę kurczaka i zacząłem jeść. Potem cisnąłem mu kość. Kieł rzucił się na nią gwałtownie. Nie mógł jej jednak wziąć w pysk z powodu kagańca, więc sfrustrowany zaczął trząść wielkim łbem na boki. Popatrzył na mnie raczej z wściekłością niż błagalnie. Pożarłem udko, delektując się przesadnie, żeby jeszcze bardziej go sprowokować. Po, po skończonym posiłku poszedłem na górę do pokoju Carlosa. Jeszcze więcej kup i sików. Zapomniałem otworzyć Kingowi drzwi na dach, gdzie chodził się załatwiać. Bokser, udomowiony do szpiku kości, srał pod prysznicem, próbując trafić w sitko odpływu, tak jak Carlos nauczył go robić na patio. Pozbierałem odchody przez papier toaletowy i wrzuciłem je do sedesu. Potem odkręciłem wodę, żeby zmyć prysznicem resztki i spłukać mocz. Biedny pies był ciągle spanikowany. Nie chciał mnie odstąpić na krok, nawet kiedy się myłem. King, zawsze tak niechętny wodzie, teraz siedział w rogu kabiny prysznicowej i nie przeszkadzały mu pryskające krople. Przez pół godziny tkwiłem z zamkniętymi oczami w strugach gorącej wody. Strumień nieco złagodził ból nogi i ramienia. Kiedy się ubierałem, ktoś zadzwonił do drzwi. Moi trzej przyjaciele. Otworzyłem im, a kiedy weszli, <clears throat> kaczor aż zaniemówił na widok pobojowiska. To sprawka kła? Zapytał w końcu. Przytaknąłem. Właściwie nie zostało już nic, co wilk mógłby zniszczyć. Chodźmy się przejść, zaproponował Hajwo. Idźcie sami, odparłem. Nie, przyszliśmy cię wyciągnąć z domu, upierał się kaczor, więc nigdzie się bez ciebie nie ruszymy. Rzucili pomysł, by pójść na stację kolejową Buena Vista. Od dwunastego roku życia marzyliśmy o tym, żeby jeździć na gapę pociągami towarowymi. Raz spróbowaliśmy wsiąść, ale Hajbo upadł na plecy i poobijał sobie żebra. Kiedy mój ojciec się o tym dowiedział, wpadł w furię. Też to robił jako nastolatek, aż za którymś razem jeden z jego kolegów poślizgnął się, przeskakując z wagonu do wagonu i upadł na tory.
Pociąg po nim przejechał i obciął mu nogi. Chłopak zupełnie się załamał, zamknął w swoim pokoju, a rok później zmarł. Ojciec kazał nam obiecać, że już nigdy nie będziemy próbować. Teraz jednak nie żył, więc nie miałem komu dotrzymywać obietnicy, a zresztą, szczerze mówiąc, wcale się nie przejmowałem, że mogę zginąć zmiażdżony kołami. Dotarliśmy na stację i przeszliśmy się po peronach, żeby wybrać pociąg. Najwcześniej odjeżdżał skład do Saltillo. Obejrzeliśmy go uważnie, póki stał na dworcu, żeby ustalić najlepszą metodę abordażu. Potem przeszliśmy wzdłuż torów, przeskoczyliśmy przez ogrodzenie i schowaliśmy się za jakimiś beczkami, czekając, aż będzie koło nas przejeżdżał. Pociąg toczył się wolno. Skoczyliśmy. Szybko wdrapaliśmy się do wagonu z workami kukurydzy. Wyjechaliśmy z miasta. Usiedliśmy w otwartych drzwiach i wyglądaliśmy na zewnątrz. Krajobraz z lesistego zmienił się w pustynny. Na równinach sterczały pojedyncze opuncje i akacje. Przerażone króliki uciekały przed pędzącym pociągiem, a gołębiaki przelatywały nad nami z dużą prędkością. Pociąg zatrzyma- zatrzymywał się w małych wioskach i w szczerym polu. Po pięciu godzinach podróży dojechaliśmy w okolice miasta Querétaro i postanowiliśmy wysiąść. Pociąg zaczął zwalniać. Skorzystaliśmy z okazji i wyskoczyliśmy, kiedy wjeżdżał na stację. Strażnicy kolejowi nas zauważyli i zaczęli gonić. Uciekliśmy slalomem między wagonami różnych pociągów i udało się nam ich zgubić. Popołudnie spędziliśmy w centrum Querétaro. Zjedliśmy enchilady z ulicznego stoiska, włóczyliśmy się po uliczkach, placach i parkach. Zaskoczyły mnie śnieżno-białe chmury, czyste światło, głęboki błękit nieba. O zmierzchu postanowiliśmy wracać. Zajęliśmy pozycję przy torach na środku piaszczystej równiny pod miastem. Z dość dużą prędkością zaczął się zbliżać pociąg towarowy. Odczekaliśmy, aż trochę przejedzie i zaczęliśmy biec równolegle do wagonów. Złapaliśmy z kaczorem za drabinkę przy jednym z nich i wdrapaliśmy się do środka. Beksa i Hajbo o mały włos byliby nie zdążyli, ale w końcu udało im się złapać na wagon wyładowany piaskiem. Spotkaliśmy się w otwartym wagonie wiozącym gigantyczne zwoje blachy. Ułożyliśmy się każdy na jednym zwoju i posnęliśmy. W połowie drogi obudziła nas burza. W niecałą minutę przemokliśmy do suchej nitki. Nie mieliśmy gdzie się schronić przed deszczem, leżeliśmy więc dalej na belach.
A krople padały nam na twarze. Pociąg dość często stawał. Za każdym razem głośno rozbrzmiewał metaliczny zgrzyt hamulców. Olbrzymie zwierzę juczne zatrzymywało się w strugach deszczu. Przy ruszaniu lokomotywa szarpała do przodu i wagony trzęsły się gwałtownie. Pociąg wił się wśród gór, a potem zjechał serpentynami w stronę wielkiej metropolii. Dotarliśmy do miasta Meksyk. Pociąg skończył bieg na jakiejś stacji w dzielnicy przemysłowej w okolicach Vallejo. Wysiedliśmy i ruszyliśmy przemoczeni przez wyludnione terytorium wielkich magazynów, pustych ulic, stert śmieci piętrzących się na chodnikach, wychudzonych, liszajowatych psów, kałuż czarnej, cuchnia, cuchnącej wody. Nie znaliśmy tej okolicy i nie napotkaliśmy nikogo, kto mógłby nam wskazać drogę i pomóc się stamtąd wydostać. Snuliśmy się zagubieni, z zimna szczękając zębami. Żeby nas trochę rozerwać, Hajbo opowiadał historię z Tampico o rybakach tygodniami dryfujących po otwartym morzu, o kapitanach mówiących niezrozumiałymi językami, o smole wylewającej się na plażę niczym ogromna czarna fala, o pożarach frachtowców rozjaśniających ciemności nocy, o czerwonych przypływach i rybach i krabach gnijących na piasku. W końcu dotarliśmy do ruchliwej ulicy. Złapaliśmy taksówkę i o północy wróciliśmy do kolonii. Pożegnaliśmy się, wykończeni, przemoczeni i zmarznięci. Powlokłem się do domu. Na bramie znalazłem liścik przymocowany taśmą klejącą. Wpadłem zapytać, czy nie chcesz iść na kolację. Przyniosłem ci bułeczki z chińskiej kawiarni. Zjedz je z roztopionym masłem, są pyszne. Wsunąłem je pod kratę. Lekcja z kłem na dziś. Wyj, szczekaj, warcz, mów do niego, śpiewaj. Dla wilków bardzo ważne są dźwięki. Spróbuj się z nim porozumieć. Jutro wpadnę do ciebie w drodze na kolację. Jeśli nie będziesz mógł iść, daj mi znać, Sergio. Wszedłem i poszukałem torebki z pieczywem. Aviles umieścił ją na patiu koło węża ogrodowego. Musiał się postarać, żeby wyciągnąć rękę jak najdalej między sztachetami ogrodzenia i tam ją położyć. Kupił mi cztery bułeczki, machnąłem ręką na masło i jedną zjadłem od razu. Po ciemku wszedłem do domu. Kiedy zapaliłem światło, zobaczyłem, że kieł siedzi nieruchomo i wpatruje się w schody. Odwróciłem się. Na jednym ze stopni siedziała Chelo.
Surita nie widział mojego brata osobiście, dopóki nie wyłowili go spuchniętego ze zbiornika z płucami wypełnionymi wodą, siną twarzą i oczami uniesionymi w stronę pokrywy, która uniemożliwiała mu wyjście, z szeroko otwartymi ustami. Komendanta policji zaskoczył jego wysoki wzrost, kędzierzawe włosy, kolor oczu. Przyklęknął, żeby dokładniej mu się przyjrzeć, po czym zwrócił się do Umberta. To on? Tak, to jest Carlos Valdez, powiedział Umberto. Surita wstał. Drań był przystojny, mógłby zostać aktorem, stwierdził ten kretyn. Trupa otaczali policjanci i dobrzy chłopcy. Zbliżyłem się, żeby na niego popatrzeć. Dwóch funkcjonariuszy chciało mnie zatrzymać, ale Surita dał im znak, żeby mnie puścili. Mój brat wyglądał, jakby próbował coś powiedzieć, jakby przerwano mu w pół zdania, ale zamiast słów z jego ust wydobywała się woda. Nie zamierzałem płakać, zwłaszcza na oczach jego zabójców. Usunęliśmy wrzód, oznajmił Umberto. Odwróciłem się i na niego popatrzyłem. Stał kilka metrów od brzegu dachu. Pomyślałem, że mogę się na niego rzucić i go zepchnąć. Policjanci chyba wyczytali coś z mojego wzroku, bo dwóch stanęło przede mną, żeby mi uniemożliwić to. Nieważne, prędzej czy później zabiję Umberta. Co za nieszczęśliwy wypadek, zwrócił się do mnie Surita. Umberto i Antonio wyszczerzyli zęby w uśmiechu. Wypadek? Tak właśnie komendant, komendant Adrian Surita określił zabójstwo mojego brata w pisemnym raporcie. Z niewyjaśnionych przyczyn Juan Carlos Valdez schował się w zbiorniku pełnym wody. Pokrywa się zacięła i uniemożliwiła mu wyjście. Utopił się. Na ciele nie stwierdzono śladów przemocy ani innych, które mogłyby sugerować popełnienie przestępstwa. Tak jak ciała szynszyli nadal wiły się po śmierci, tak trup mojego brata zaczął wymiotować wodą i sokami żołądkowymi. To nie był żaden wypadek, oświadczyłem z furią Suricie. To już zostanie stwierdzone podczas autopsji, odparł tamten cynicznie. W oddali zobaczyłem Beksę i Hajba, którzy patrzyli na nas z dachu Awalów. Obaj płakali. Chciałem na nich nawrzeszczeć, żeby nie ryczeli, żeby lepiej poszli do Szona po pistolet, przerzucili mi go z dachu na dach, to mógłbym wystrzelać tych dwunastu apostołów zła, którzy otaczali wianuszkiem mojego brata. Rozejrzałem się dokoła, dwóch policjantów zastępujących mi drogę na chwilę zajęło się czymś innym. Utkwiłem wzrok w Umbercie.
Ominąłem policjantów i pobiegłem w jego stronę. Kiedy dzieliły mnie od niego dwa metry, skoczyłem i wyrżnąłem go z byka w twarz. Rozkwasiłem mu nos, buchnęła krew. Złapałem go za pasek i zacząłem ciągnąć na krawędź dachu, ale Antonio złapał mnie za ramiona i chwytem judoki powalił na ziemię. Josue i jeszcze dwóch dobrych chłopców zaczęło mnie kopać. Walili w żebra, żołądek, jądra. Leżałem. Surita i jego ludzie nie zrobili nic, żeby ich powstrzymać. Umberto przykucnął i zbliżył twarz do mojej twarzy. Non nobis domine, sed nomini tuo da gloriam, powiedział, a krople krwi kapały mu z nosa i plamiły mi koszulkę. Wstał i oddalił się po dachach, a za nim ruszyły jego pachołki. Jeden z policjantów podszedł do zwłok Carlosa, zdjął kurtkę i zakrył mu twarz. Z wściekłością zerwałem się z ziemi i, choć nadal byłem <clears throat> obolały po laniu, złapałem kurtkę i cisnąłem ją w kałużę wymiocin mojego brata. Chciałem, żeby widzieli pośmiertny grymas na jego obliczu, żeby nigdy nie zapomnieli wyrazu twarzy człowieka, którego śmierci nie udało im się zapobiec. Żeby ta rzygająca śmierć prześladowała ich w koszmarach. Przyjechała karetka. Trzech sanitariuszy wspięło się po spiralnych schodach. Surita zatrzymał ich w pół drogi i powiedział coś półgłosem. Wysłuchali go uważnie, po czym podeszli do Carlosa. Jeden z nich schylił się nad ciałem. Debil zaczął obmacywać szyję mojego brata, próbując wyczuć puls w tętnicy, jakby Carlos odgrywał rolę trupa i tylko czekał na znak, żeby wstać i wrócić do swoich codziennych spraw. Surita kazał sanitariuszom go zabrać. Zaprotestowałem. Musi przyjechać prokurator, oświadczyłem. Trzeba spisać protokół. Surita odwrócił się do mnie zirytowany. A teraz co? Zostałeś prawnikiem, fiutku? To ja tutaj rządzę. Sanitariusze położyli mojego brata na noszach i zaczęli go niezgrabnie taszczyć w dół po kręconych schodach, uważając, żeby się nie ześlizgnął i nie spadł na patio Martinezów. Wielu sąsiadów obserwowało te manewry z okolicznych dachów. W końcu znieśli ciało na parter. Zabiorą go na komendę, a potem do prosektorium w Xoco, powiedział mi jeden z policjantów. Ten, który zakrył twarz Carlosa kurtką, podszedł teraz do mnie. To twojego brata zabili? Zapytał. Tak, odparłem. Strasznie mi przykro. Te kutasy kiedyś za to zapłacą. Zobaczysz, stwierdził i wskazał dobrych chłopców. Wychyliłem się za krawędź dachu. Wokół ambulansu zebrało się sporo gapiów. Sanitariusze przepchnęli się przez tłum i załadowali mojego brata. Włączyli syrenę i powoli, żeby nie potrącić ciekawskich, odjechali ulicą.
Honoré de Balzac, wielki powieściopisarz, próbował wyjaśnić mechanizm miłości od pierwszego wejrzenia. Doszedł do wniosku, że kiedy krew krąży po naszym ciele, tworzą się pola energetyczne, które manifestują się ciepłem, promieniowaniem, blaskiem. Pola te emitują świetlisty alfabet, indywidualny dla każdej osoby. Te alfabety, dla większości nieczytelne, rozumieją tylko ci, których wyposażono w podobne zestawy znaków. Kiedy dwie osoby mają podobne alfabety, bez trudu wzajemnie się odczytują. Siła przyciągania między nimi staje się nieodparta. Nawiązują nic, nić idealnego porozumienia. Tak właśnie rodzi się miłość od pierwszego wejrzenia. Szkoda tylko, że prawdopodobieństwo spotkania kogoś wyposażonego w świetlisty alfabet podobny do naszego jest bardzo niewielkie.